Witam, moi drodzy, na kanale ogólnie! Miło mi Was znowu powitać, ale tym razem w nowym roku. Niezmiernie, niezmiernie się cieszę, że jesteście tutaj ze mną nawet w nowym roku. Chciałabym dzisiaj, bo byłam ostatnio właśnie w domu, w moim w rodzinnym mieście, czyli Białymstoku, i mój kolega <laughs> puścił mi piosenkę właśnie Białostoczanina. Jest to influencer, a że ja uwielbiam komentować piosenki influencerów, to dzisiaj skomentujemy piosenkę Kolorka, dobrze mówię? Kolorek? Co wiemy o tym człowieku? <coughs> Jest to chłopak z Podlasia, turysta z Podlasia, który popularność swoją zdobył właśnie nagrywając, że turysta z Podlasia jest w Warszawie, tak mi się wydaje. No ale on wydał właśnie piosenkę, nazywa się Ty się dla mnie podobasz, bo jak wiecie, na Podlasiu mówimy dla mnie dużo. Ja czasami łapię się na tym, że dla mnie. Mówię, dla mnie, że no, że dla mnie to się nie podoba, co nie? Takie. Ja tę piosenkę już słyszałam, ale jestem ciekawa w ogóle teledysku i jeszcze raz chętnie bym ją posłuchała. Więc słuchamy dzisiaj razem piosenki Kolorka. Jestem ciekawa, czemu nazywa się Kolorek, może ma nazwisko jakoś Kolorek. Tytuł piosenki Ty się dla mnie podobasz. Czy będzie białostocko? I hope so, ale patrzę tu na zwiastun, chyba tak nie jest.
Natalia! Gdzie ty polazła? Piosenkę wziął dla ciebie i napisał. Przez Wietnam po Argentynę latałem wszędzie, by znaleźć dziewczynę.
O, wiem, gdzie to jest! <laughs> Wiem, gdzie to jest nagrane. To jest chyba... O kurde, jednak nie. Na Słonecznym Stoku. Prawie, prawie moje rejony. Wiecie, teraz on wystąpił, Kolorek, na Sylwestrze z Zenkiem Martyniukiem, bo samo to, że on wygląda bardzo podobnie do Zenka Martyniuka, jak był młodszy, to daje mu jeszcze tego większego rozgłosu. I jest jakby, to jest mega ciekawe, że jakby chłopak zdobył tak ogromną popularność w tym roku i od razu w tym roku wystąpił na Sylwestrze z Zenkiem Martyniukiem.
Piękniejszą od ciebie szukałem na marne, bo chciałem poczuć się jak w niebie.
Bardzo jestem ciekawa, czy on ten akcent podlaski, bo ja na przykład po podlasku bardzo umiem gadać. Uwielbiam sobie czasami tak mogę cię cały dzień mówić po podlasku, więc dawajcie, będziemy gadać dzisiaj tylko po podlasku, żeby było, wiecie, Kolorek i ja i <clears throat> kurczę, i moja chrypa, nie mam pojęcia, ale to, że mi się jeszcze po francusku będę mówiła dzisiaj jeszcze z takim francuskim akcentem, ale nie, będę po podlasku gadać, bo sądzę, że wiadomo, że Kolorek ma swój ten akcent, który nie wiem, czy jest na siłę robiony, czy to prawdziwy akcent jest. Mam nadzieję, że prawdziwy, ale jak sztuczny, to i tak super. I w ogóle ten kościół, moje rejony, kochani.
Byłem na rejsach i na wycieczkach. Się okazało się, że mieszkasz na Bacieczkach. Tak blisko, a tak daleko. Często cię widzę, jak idziesz po mleko. Ja mówię hej, ty do mnie czego? A ja nie chcę być tylko kolego. Ładna Tajlandia i Australia. Wolę Białystok, bo mieszka tu Natalia.
Bo ty się dla mnie podobasz, jesteś w moich snach. Najpiękniejsza osoba, w myślach ciągle cię mam. Bo ty się dla mnie podobasz, chcę z tobą być.
Ej, powiem wam, że mi się podoba całkiem ta piosenka. To ty dla mnie podobasz. Jest mi... Tak mi się robi cieplutko na serduszku.
Trudno ubrać to w słowa, chcę o tobie śnić. Bo ty się dla mnie podobasz, jesteś w moich snach. Najpiękniejsza osoba.
Co jest ciekawe, jak on śpiewa, to tak jak zauważyłam to właśnie, jak słuchałam tego po raz pierwszy, nie ma tego podlaskiego akcentu. I teraz pytanie, czy teraz jakby widać, że to jest sztuczny akcent robiony pod właśnie pod TikToka, pod Instagrama, czy no, traci swój taki dziwny akcent, jak się śpiewa. To też jest fajne, że on nie poszedł w disco polo. Podoba mi się, dla mnie się to podoba, że to nie jest disco polo, tylko właśnie, kurczę, lepsze to jest. O wiele lepsze niż disco polo i mówię, ja na przykład bym tego sobie posłuchała. <laughs> Jak Michała do
W myślach ciągle cię mam, bo ty się dla mnie podobasz, chcę o tobie śnić. Ty się dla mnie podobasz, chcę z tobą być.
Podoba mi się ten teledysk, że jest robiony pewnie tak po taniości, niskobudżetowo, nie chcę mówić po taniości. Bardzo są fajne te kobitki, fajne, że są w ogóle w tych futrach, bo teraz wiadomo jest moda na futra, że to jest takie też idę w tych chustach i jest gdzieś na jakiejś wiosce. Mega mi się to podoba.
Byłem w Rio, byłem w Pekinie, ale myślę tylko o tej dziewczynie. Gdy wyjeżdżam, me serce płacze, bo tylko tu
Sądzę, że kolorek jest z bacieczek. No, śpiewa o bacieczkach, czyli ja tam, gdzie ja mieszkam, przez ten kościół przychodziłam tyle razy w swoim życiu. Ej, to jest fajnie widzieć swoje miasto na tym, na teledysku. Dla mnie się to podoba.
zjem babkę i kartacze. Piękny jest świat, a najlepiej w domu. Ucieknijmy do Augustowa, nie mówmy nic nikomu, bo jedyne co się dla mnie marzy, to pocałować cię na dzikiej plaży.
Zbudował jakiś portal? What? Wow, jakie przejście! Nie spodziewałam się takiego przejścia. <laughs> Podoba mi się.
Bo ty się dla mnie podobasz, jesteś w moich snach. Najpiękniejsza osoba, w myślach ciągle cię mam. Bo ty się dla mnie podobasz, chcę z tobą być. Trudno ubrać to w
A ja takim jest malutkim Zenkiem Martyniukiem, takim malutkim, takim malutkim. Podoba mi się, że jest takim malutkim <laughs> Zenkiem Martyniukiem.
słowa, chcę o tobie śnić. Bo ty się dla mnie podobasz, jesteś w moich snach. Najpiękniejsza osoba, w myślach ciągle cię mam. Bo ty się dla mnie podobasz, chcę o tobie śnić. Ty się dla mnie podobasz, chcę z tobą być.
I jak? Podoba się do ciebie ta piosenka?
Podoba się dla ciebie ta piosenka? Ej, 2 minuty 18 sekund. Sądzę, że nie zmarnowałam mojego życia. <laughs> Sama piosenka w sobie, bo teraz bardziej oceniałam teledysk, bo już piosenkę słyszałam. Sama piosenka nie jest aż taka zła. Sądzę, że ten beat jest taki w porządku. Jego wokal. Że nawet nie było aż tak bardzo słychać tego autotune. W niektórych końcówkach było słychać ten autotune, ale nie wiadomo, czy to nie jest specjalny zabieg, żeby tak było tak właśnie takie właśnie ciągnięcie, takie falowanie pod koniec fraz. Ale tak, no jest tak, sądzę, że na Podlasiu będą z niego dumni. Teledysk ciekawy, bo tak naprawdę, chociaż nie zrozumiałam, że co ten chłopak, kluczyki miał jego, ale on się jednak przeniósł na imprezę i on chciał się oświadczyć Natalii z Bacieczek. To zrozumiałam i w końcu trafił na klub, w klub i ucieka i jednak się ona tam pojawiła i jest tam i się oświadcza. I ona chyba powiedziała tak. I ty się dla mnie podobasz. No to, że ten tytuł nazywa się Dla mnie podobasz, ty się dla mnie podobasz, to jakby to skradnie moje serce, naprawdę. Moi drodzy, taki króciutki film dzisiaj. Mam nadzieję, że miło się bawiliście. Od razu mówię, że odcinki będą pojawiały się co wtorek o godzinie 17 na tym kanale. Jeśli chcecie mnie zobaczyć więcej, to zapraszam na kanał Sandzianka, gdzie pokazuję moje takie życie od kulis, od ogólnie. A teraz będą pojawiały się filmy w środę i w niedzielę o godzinie 17, tak samo jak było przy vlogmasach. Nie wiem, co będę nagrywać, bo moje życie na razie jest mega nudne, bo staram się spełniać swoje marzenia i pracować na to ciężko, czyli tak naprawdę nic nie robię i siedzę w domu. I jeśli Wam się podobał właśnie ten film i chcecie być tutaj na tym kanale częściej, to zasubskrybujcie kanał, bo też niedługo więcej paradokumentów, na przykład myślę nad idealną nianią, ponieważ właśnie zostawiłam pracę niani, więc to będzie ciekawe. <laughs> Dawna niania ogląda filmy Idealna Niania, co nie? Moi drodzy, widzimy się już wkrótce. Buziaki. Mua!